Szanowni Państwo, chciałbym Państwa dzisiaj zabrać w taką swoistą podróż konną, piechotą, ale także i drogą morską na statkach, które nazywano kugami. Podróż, która w chwili obecnej trwa 3 godziny samolotem. Krzyżowcy czy pielgrzymi zmierzający do Ziemi Świętej przed wyprawami krzyżowymi byli ją w stanie pokonać w ciągu 3 miesięcy, a którą krzyżowcy w czasie pierwszej wyprawy krzyżowej pokonali w 3 lata. Szanowni Państwo, chciałbym również wskazać na pewne motywy, które skłoniły ówczesnych ludzi do próby połączenia ideałów, które wydaje mi się chyba są trudne do połączenia. Ideału zakonnika i ideału rycerza. 26 listopada w miejscowości Clermont, kiedy kładł się na nocny spoczynek ówczesny papież Urban II, uznany później za błogosławionego, pewno nie zdawał sobie sprawy z wagi wydarzeń, które przyszło mu doświadczyć w dniu następnym, a które do historii przyszły pod mianem wypraw krzyżowych. Mówimy na nie umownie krucjaty. Przy czym słowo krucjata pojawiło się wówczas, kiedy tak naprawdę wyprawy krzyżowe odchodziły już do lamusa historii. Otóż zgromadził się następnego dnia spory tłum możnowładców, głównie z terenów Francji, ale także i terenów dzisiejszej Belgii i Holandii. I kiedy dowiedzieli się o prośbie ówczesnego cesarza Aleksego Komnenosa, zdecydowali się na udzielenie pomocy Cesarstwu Bizantyjskiemu. Z okrzykiem Deus le volt, czyli Bóg tak chce, zaczęli wykrawać sukna z habitów zakonników krzyże i przyszywać na swoje płaszcze. W ten sposób rozpoczyna się swoista przygoda Zachodu, świata Zachodu z terenami Outremer, jak nazywano tereny zamorskie, a zatem mamy tutaj do czynienia właśnie z ową przygodą związaną z wyprawami krzyżowymi. Pewnie Państwo zadajecie sobie pytanie, gdzie leży prawda? Po co w ogóle wyprawy krzyżowe były potrzebne Europie, były potrzebne światu? Na zachodzie mieliśmy Półwysep Iberyjski, dynastię Almohawidów, mieliśmy do czynienia tutaj Powiedzmy sobie, z próbami zajęcia środkowej Francji. Wprawdzie w 732 roku miała miejsce słynna bitwa pod Poitiers i zwycięstwo Karola Młota. Niemniej jednak była to jeszcze daleka droga, aby Maurów, Arabów wyprzeć z Półwyspu Iberyjskiego. Na wschodzie mieliśmy Turków seldżuckich, którzy po 1071 roku, czyli po wygranej przez siebie z Bizantyńczykami bitwie pod Manzikertem, tak prawdę powiedziawszy, no realnie zaczęli zagrażać Cesarstwu Bizantyńskiemu, zajmując część Wyżyny Anatolijskiej, tworząc sułtanat Rumu. Zatem, proszę Państwa, czym były wyprawy krzyżowe? Używając terminologii wojskowej, można byłoby powiedzieć, że były rodzajem desantu wojska chrześcijan, krzyżowców, którzy zupełnie na innym terenie postanowili walczyć właśnie w obronie krzyża, w obronie swoich wartości. Co by było, gdyby nie było krucjat? Daje nam odpowiedź wiek XIV, XV i następne. Taki kraj jak Rzeczpospolita przecież graniczył z Turcją. Proszę zauważyć, że spora część Europy znalazła się pod jarzmem tureckim, nie wyłączając naszych krewniaków Węgrów. Nie ulega zatem wątpliwości, że zagrożenie ze strony świata islamu było i ono jest trudne do przecenienia. Proszę sobie wyobrazić, że jeden z historyków żydowskich, Joshua Prawer, zapytany, czym były wyprawy krzyżowe dla świata islamu, powiedział, że to było dotknięcie szpilki. Świat islamu rozciągał się od Oceanu Atlantyckiego po Ocean Indyjski. Zatem wyprawy krzyżowe w tym kontekście nie mogły w żaden sposób zagrozić owemu światu. I wszelkie dyskusje, że był to przejaw kolonializmu ze strony świata zachodu, wydają się być w tym kontekście nieuprawnione. Zatem, proszę Państwa, w owym listopadzie 1095 roku podjęto decyzję o zorganizowaniu zbrojnej pielgrzymki do Ziemi Świętej. Szanowni Państwo, dyskusja na temat tego, jaki charakter miała ta pielgrzymka, jest oczywiście dyskusją o kształt społeczeństwa europejskiego. Doskonale Państwo wiecie, że Europa współczesna ukształtowała się pod wpływem wartości chrześcijańskich, które były możliwe do przejęcia na gruncie nauki świętego Pawła przez filozofię grecką i oczywiście takim rozsadnikiem było prawo rzymskie. Szanowni Państwo, wydaje mi się również, że te wartości chrześcijańskie były możliwe do przejęcia w średniowieczu dzięki temu, że zmieniła się także mentalność ówczesnych ludzi.